Bartek, popraw mnie, jeśli się mylę, ale dzisiaj chyba pierwszy raz zagrałeś z opaską kapitana w oficjalnym meczu pierwszej drużyny GKS-u.
No tak, to takie małe marzenie. Jestem wychowankiem tego klubu i całe życie się marzę o tym, żeby założyć opaskę kapitana w pierwszej drużynie i to się mi dzisiaj udało, ale no niestety nie pociągnąłem tego i nie wygraliśmy meczu na Kluczborku.
Dość zapracowany, nie wiem, tam 2 czy 3 strzały w bramkę, w światło bramki mieli chłopaki. Szkoda, tam Bartek miał sytuację, ale myślę, że lepiej wygraliśmy ten mecz. No, a zobaczymy, jak będzie dalej. Teraz jedziemy, mamy u siebie mecz i musimy wygrać. Maciek kontuzja, no niestety, no jak to ten bywa, no ja drugi bramkarz teraz. Ale no czekałem 2 lata ponad na szansę, tak, no tutaj od pierwszej drużyny. No 0 z tyłu dzisiaj, trzeba jechać.
Jakieś tam sytuacje były, ja szczególnie miałem tą sytuację w pierwszej połowie.
Bramkarz wybronił mnie, no cóż, no, wywozimy punkt z Kluczborka i tyle.
I pozostaje wam chyba to, co właśnie też często mówią kibice, czyli zostaje wam walczyć, zostaje wam trenować i zostaje wam właśnie robić to, żeby każdy kolejny mecz był lepszy niż ten dzisiejszy.
Tak, tak jak mówisz, no, trzeba walczyć, trenować i zdobywać te punkty, czy u siebie, czy na wyjeździe. Za każdym razem punktować i zobaczymy, co się będzie działo w tabeli.
No szkoda, ale też trzeba patrzeć z drugiej perspektywy o nim, bo poprzeczkę mieli tam, no remis myślę, że możemy wziąć jako dobry wynik, ale mieliśmy też sytuację i tam myślę, że lepsze dogranie, lepsze coś i mogło być zwycięskim.
No myślę, że w tym meczu dzisiaj mogło wszystko wydarzyć. To był tak naprawdę mecz z kategorii tych, kto pierwszy strzeli gola, to wygra. Nie udało się to ani gościom, ani gospodarzom. Uważam, że jedyny powód do radości z naszej strony to jest to, że zagraliśmy pierwszy mecz w tym sezonie bez straty bramki, natomiast no, praktycznie we wszystkich meczach strzelaliśmy i dzisiaj ta skuteczność nas zawiodła. Powiedział trener, że mogli ten mecz wygrać. Oczywiście, jeżeli by wykorzystali pierwszą sytuację, którą mieli, to mogłoby się różnie potoczyć. Natomiast tak myślę, że w czystych sytuacjach bramkowych 2-1 dla Kluczborka. Trudne spotkanie na pewno dla obydwu zespołów, bo tak naprawdę nam te punkty były potrzebne dzisiaj bardzo, dlatego że się zbliżamy do dna tabeli i 3 punkty dzisiaj to praktycznie po wygranym meczu wyciągnęłyby nas o 2-3 miejsca w górę i bylibyśmy nad strefą spadkową. Niestety musimy sobie to zostawić na później i myśleć teraz o meczu za tydzień w Nowym Sączu, dlatego że skala trudności tych meczów, myślę, będzie podobna. Kwestia jest tylko tego, czy trafimy w dzień, trafimy w dyspozycję odpowiednią. Natomiast myślę, że prezentujemy futbol na takim poziomie, że stać jest nas, aby wygrywać z każdym.
Za nami taki bardzo trudny tydzień, bo w czwartek rozegraliśmy 120 minut w Pucharze Polski w Chojnicach. Zanim wróciliśmy do domu, to była 2:30 w nocy, niecałe 48 godzin na regenerację. No a było bardzo trudno zebrać się. Do tego mamy wirus przeziębienia, stąd niektórzy, którzy się pojawili w czasie meczu, Bartosiak, Witasik, z tego wirusa się wyleczyli. Niektórzy jak Stanisławski na ten wirus zapadli. Także było dzisiaj dużo zagadek, ale myślę, że z przebiegu meczu, stworzywszy tą sytuację Bartosiaka, mogę troszkę żałować, że nie wygraliśmy. Z drugiej strony przysłowie mądre piłkarskie jest takie, że jak nie możesz meczu wygrać, to zrób wszystko, żeby nie przegrać. I nie chcę myśleć, co by się działo w szatni, gdyby ten rzut wolny w ostatniej sekundzie meczu w doliczonym czasie gry znalazł drogę do siatki. Trafiliśmy na bardzo trudnego rywala, jeśli chodzi o doświadczenie. Dodam tylko, że wczoraj na odprawie powiedzieliśmy, że dwóch naszych nastolatków, Dawid Flaszka i Kuba Serafin mają tyle lat we dwójkę, co jeden Maciek Kowalczyk. Widać to było na boisku. Nowacki, Kasperkiewicz, Ganowicz. To są piłkarze, którzy na tym szczeblu wyróżniają się i doświadczeniem, i takim boiskowym cwaniactwem, bo te wszystkie kuksańce, jakie dostaliśmy, to taka lekcja dla nas na przyszłość, że za 10 lat czy za ileś my też tak będziemy grać, tak jak grał dzisiaj Kluczbork, z takim pełnym doświadczeniem. Cieszę się z tego punktu, jeśli chodzi o to, co nas zastało w zeszłym tygodniu. Żałuję, bo gdybyśmy wygrali, mielibyśmy 17 punktów, ale przyjmuję ten wynik i tyle. Gramy za tydzień z Pogonią Siedlce. Dziękuję.